Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza uroczystość podaje nam tę prawdę, kim jest Jezus Chrystus. Oczywiście wiemy, że jest Synem Bożym, że jest naszym Zbawicielem, naszym Nauczycielem, że jest tym, który powtórnie przyjdzie na świat w dniu sądu ostatecznego i końca świata. Jednocześnie dzisiaj Kościół daje nam do rozważenia godność wyjątkową Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Z jednej strony tytuł Wszechświat, Królestwo moje nie jest z tego świata, mówi Jezus, a jednocześnie Jezus jest Królem Wszechświata, wszystkiego, co stworzone, bo wszystko stworzył Pan Bóg i wszystko, co jest w całym wszechświecie, Bóg podtrzymuje w istnieniu. I to jest ta prawda, którą trzeba wyznać i sercem, i rozumem. Jezus jest królem, bo panuje nad wszystkim i wszystko jest Mu poddane, jak podaje też Pismo Święte. Ale dzisiaj słyszymy ten przedziwny z jednej strony dialog między Piłatem a samym Jezusem. W tym dialogu odkrywamy, że Piłat, pytając, czy jest królem żydowskim, na pewno ma na myśli królestwo w sensie doczesnym, politycznym, dotyczącym konkretnego społeczeństwa, konkretnego terytorium, Bo tak sobie tylko mógł Piłat wyobrazić, jeśli o kimś mówią, że jest królem. Nie można być królem, kiedy nie ma się dworu, kiedy nie ma się wojska, kiedy się nie ma służby i urzędników, kiedy się nie pobiera podatku. I tu pewnie było największe zaniepokojenie Piłata, bo jeśli Jezus byłby faktycznym królem żydowskim, to zechciałby pobierać podatek od swojego ludu, a tym samym by cesarz rzymski został tych dochodów pozbawiony. Byłby ten naturalny konflikt interesów, konflikt polityczny, może zagroziłoby to wybuchem wojny. Cesarz by wysłał swoje wojska do zdławienia powstającego królestwa wbrew jego woli. Tak by było, gdyby Jezus był tylko człowiekiem i tylko przewodnikiem konkretnego społeczeństwa, konkretnego narodu. Gdybyśmy patrzyli na to wyłącznie w kategoriach politycznych. Kusi nas czasem to, by Pana Jezusa wprzęgnąć w ten wymiar doczesny albo go w tym wymiarze zatrzymać. Niektórzy chcą bardzo mocno politycznego uczynienia Jezusa królem Polski. Jezus mówi, królestwo moje nie jest z tego świata. I kogo trzeba bardziej słuchać? Czy tych, którzy czegoś bardzo mocno chcą po ludzku, czy słuchać samego Boga, który ma prawo do każdego z nas. Jest królem całego wszechświata. Czy mógłby się pozwolić Jezus zamknąć w jednym małym skrawku ziemi? Choćby ludzie najbardziej tego pragnęli. Bóg jest dla całego wszechświata Panem i Stwórcą. Jego jest wieczność, Jego jest panowanie, Jego jest łaska, której udziela ludziom, którzy za Nim idą i chcą w Jego mocy, w Jego mądrości, w Jego prawach, które nam pozostawił, odnajdywać drogę życia, drogę realizacji swojego powołania, drogę służby Bogu i ludziom.
Jeśli pragniemy królowania Jezusa Chrystusa w naszym życiu społecznym, politycznym, gospodarczym, to nie potrzeba Jezusowi Chrystusowi tronu ustawiać w Zamku Królewskim czy gdziekolwiek indziej. Tylko trzeba zrobić Jezusowi Chrystusowi, Królowi Wszechświata, miejsce w swoim sercu i w swoim myśleniu. Bo jeżeli chcemy Chrystusa Króla mieć za przewodnika w naszym życiu, w naszej ojczyźnie, to potrzebujemy przede wszystkim tego, by był Panem naszego postępowania, naszych wyborów, naszego życia duchowego, w wolności od grzechu, w wolności od zakłamania, w wolności od nienawiści, od osądzania innych, od mówienia nieprawdy o drugim człowieku. To jest robienie miejsca Chrystusowi Królowi. Jeśli będę żył według Bożych przykazań i z czystym sercem wypełniał Jego wolę, to Jezus faktycznie króluje tu i teraz. Ale jeżeli w moim chrześcijańskim, ochrzczonym sercu nie ma miejsca na miłość Boga i nie ma miejsca na miłość do bliźniego, każdego bliźniego, to Chrystus nie może królować w moim sercu, więc Go tu nie ma. I to jest ten dylemat, przed którym stajemy. Czy pozwolimy Chrystusowi królować w swoim sercu, w swojej duszy, w swoim myśleniu i w swoim działaniu? Bo Jezus nie oczekuje tego, że Mu koronę ze złota ulejemy. Tylko czy będziesz Go słuchał, czyniąc dobro, miłując drugiego człowieka, troszcząc się nie tylko o swoje, ale i o cudze dobro, wychodząc ku tym, którzy potrzebują pomocy, modląc się za tych, którzy potrzebują nawrócenia, a nie ciesząc się z tego, że ktoś popadł w grzechy, nieprawości i jest na prostej drodze do potępienia. Nie wolno się cieszyć z cudzego upadku. Nie wolno się cieszyć z cudzych błędów, tylko płakać nad własnymi błędami i nawracać się ze swoich grzechów, a nie robić rachunek sumienia komukolwiek innemu. Chrystus chce królować w sercach czystych, sercach, które się mają stać Takie jest pragnienie Jezusa Chrystusa. Nasze ludzkie serca mają stać się na miarę serca Chrystusowego. Tego mamy szukać, jeśli chcemy królowania Jezusa Chrystusa w świecie. By moje serce stawało się na wzór serca Chrystusowego. Z tą miłością, którą On miał do każdego. Z tą gotowością służenia innym, zapominając o sobie. Z tą także wreszcie gotowością oddania życia, gdyby była taka konieczność, z miłości do Boga, wiary, Kościoła, Ojczyzny, swoich najbliższych. Można tak wymieniać tę listę. Ale musi to serce najpierw być czyste i ukształtowane według nauczania Jezusa Chrystusa. Tego nam trzeba. Tego trzeba w naszej ojczyźnie dzisiaj bardziej niż jakichkolwiek wyborów, tego czy innego. Potrzeba nam królowania Chrystusa w naszym codziennym, zwykłym, zwyczajnym życiu, w naszych rodzinach, w naszych domach, w naszych miejscach pracy czy na ulicy. Królowanie Chrystusa to są te zwyczajne gesty ludzkiej życzliwości, o której tak łatwo zapominamy, zamykając się w swoim małym świateczku. A Chrystus jest królem wszechświata, więc nie może mi brakować miłości do wszechświata, do wszystkich ludzi na ziemi, jeśli chcę iść za Chrystusem. Indywidualizm, egocentryzm, zamknięcie się w swoich sprawach przed innymi jest zaprzeczeniem bycia chrześcijaninem. Chrześcijaństwo nie jest dla jednego, tylko jeden uczestniczy w tym chrześcijaństwie wszystkich ochrzczonych. I tam jest Jezus Chrystus. Bo Jezus nie powiedział, wystarczy ktoś, kto uwierzy we mnie. Tylko gdzie jest dwóch albo trzech zgromadzonych w moje imię, tam ja jestem. Potrzeba światu wspólnoty wierzących, przeżywających swoje zjednoczenie z Chrystusem na serio. Nie wystarczy być obok siebie w Kościele na mszy świętej. Tylko trzeba z tego Kościoła wychodzić też jako wspólnota ludzi, którzy wspólnie chcą służyć światu modlitwą, postem, jałmużną, dziełami miłosierdzia, a nie tylko cieszyć się, że mam Pana Jezusa u siebie i dla siebie.
Jeśli mamy być poważni wobec Pana Boga, którego czcimy w tym Kościele i w każdym innym, jako chrześcijanie. Musimy nad tym pomyśleć i zobaczyć, czy jest we mnie to, na czym zależy Chrystusowi, czy jest tylko to, czego ja chcę. Bo jeśli tylko to, co ja chcę, to Chrystus nie jest moim nauczycielem i przewodnikiem. Jeśli tylko jest to, co ja chcę, to znaczy, że Chrystus na próżno na krzyżu oddał za mnie życie. Że nawet Jego miłości nie chcę przyjąć, bo mi wystarcza własna, egoistyczna. Prośmy Chrystusa o to, byśmy umieli wniknąć w Jego nauczanie, zrozumieć je, przejąć się nim i według Niego żyć. Jeśli ma się ta nasza ojczyzna umacniać i być wierna Bogu, to potrzeba, by każdy z nas był temu Panu Bogu wierny we wszystkim. Nie może być ojczyzna wierna Chrystusowi, bo ojczyzna to nie jest ktoś, tylko to jest suma ludzkich egzystencji, albo przejętych Panem Bogiem, albo tego Boga lekceważących i odrzucających. I jeśli chrześcijanie opowiadający się za Chrystusem nie przełamią w sobie tych egoizmów i tych barier wewnętrznych, to nie będzie ewangelizacji tych, którzy od Kościoła się odwrócili, nie będzie tego impulsu odkrycia Chrystusa jako przewodnika dla tych, którzy o Nim nawet nie słyszeli, i nie będzie tej nadziei, jaką daje Ewangelia. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy się nie koncentrowali na tym, co jest abstrakcyjne, tylko zaczęli od tego, co jest konkretne, wynikające z konkretu mojego osobistego życia, stanu, powołania i możliwości. Ojczyzna potrzebuje naszego świadectwa, wiary, wierności i miłości bliźniego. Amen.